Patrząc z perspektywy teraz czasu i widząc przede wszystkim, ile młodzieży dostarczaliśmy do piłki ręcznej, to stosunkowo dostarczaliśmy tej piłki młodzieży bardzo mało. Z młodzieży możesz selekcjonować, jeżeli chodzi o tą utalentowaną młodzież, jeżeli chodzi o kadry młodzieżowe i później do, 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 docelowo do kadry męskiej. Tutaj mamy naprawdę dużo pracy i nad tym trzeba się skupić, aby młodzież chętnie uprawiała piłkę ręczną, a ta naj, najlepsza reprezentowała nas na boiskach. Wiesz co, tak jak mówiłem na konferencji, budowę, budowę danej dyscypliny to jest przede wszystkim wyniki pierwszej reprezentacji, ale to też są media. Polsat daje siedmioletnią możliwość jakby promocji naszej dyscypliny na antenach Polsatu, gdzie w tym momencie mogę serdecznie zaprosić jakby i wszystkich kibiców sportu, wszystkich widzów Polsatu, ale nie tylko, wszystkich do oglądania piłki ręcznej w Polsacie, bo to są olbrzymie emocje. E, patrząc na, na to, jak, jak możemy popularyzować dyscyplinę, chociażby podczas pokazywania meczów Superligi, gdzie grają topowe zespoły, na pewno to też zarazi młodzież do uprawiania piłki ręcznej. E, wiesz co, moje zdanie pokazuje to, jak dana dyscyplina, bynajmniej patrząc na Kielce, na Płock, gdzie na te drużyny, gdzie ta piłka ręczna jest na chyba najwyższym poziomie, jaki może być, bo ostatnie lata Kielc to jest zdobycie tytułu Ligi Mistrzów, ostatnie dwa lata to jest walka w Final Four i fajna reklama piłki ręcznej. Płock, który dobija się powoli do, do Final Four Ligi Mistrzów, pokazuje to, że jak mocna jest piłka ręczna w Europie, ale w ogóle jak mamy ją blisko na wyciągnięcie ręki, gdzie warto dbać o to, co, co mamy obecnie tutaj w Polsce i rozwijać, jeżeli chodzi o naszą młodzież.